Przed startem tego odcinka umówmy się tak, że każdy, kto chciałby już móc otworzyć Megaboxa w Brawl Stars na swoim koncie, zostawia teraz łapkę w górę pod tym odcinkiem. Zobaczymy, ile jest takich osób. Ja na pewno łapeczkę zostawię, bo już się nie mogę doczekać, kiedy te megaboxy wejdą, nie? E, też chętnie bym je otworzył, no kurczę, mogłyby już wejść. A ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku właśnie z Brawl Starsowego Q and A, czyli serii, gdzie to wy zadajecie mi Brawl Starsowe pytanka, a ja wybieram najciekawsze z nich i na nie odpowiadam. Dzisiaj wybrałem osiem naprawdę grubych pytań związanych z nową aktualizacją w Brawl Stars. Są one giga mocne, więc oglądajcie ten filmik od początku do końca, żeby nic nie przegapić. Zanim do nich przejdziemy, napiszcie mi szybciutko w komentarzu, czy macie już odblokowanego Berego, czyli tego nowego epickiego zadymiarza, który wczoraj wbił w przedwczesnym dostępie do kupienia. Będę starał się przypinać serducha. I jak coś, jest to kolejny i zarazem ostatni odcineczek z wakacyjnego maratonu w Brawl Stars, gdzie codziennie wrzucałem wam odcineczki, w których ktoś z was zwyciężał darmowego skinka Minotaura Bulla ode mnie, czyli tego oto pięknego skina, który naprawdę jest kozacki i przydałoby się pokazać zwycięzców, więc tutaj wyświetlam sześć osób z całego tego maratonu, które zwyciężyło właśnie tego oto skinka. Gratulacje dla was, macie trzy dni, żeby zgłosić się do mnie na tego maila, którego wam tutaj wyświetlam. Jeśli się nie zgłosicie, to po prostu wylosujemy kogoś innego. A jak nie wygraliście, to się nie przejmujcie, bo za niedługo będę wam robił jeszcze mocniejsze konkursy. Planuję rozdać wam jakiegoś skinka bogów greckich, więc na pewno będzie grubo. Jak nie chcecie przegapić tego konkursu, zostawcie suba na moim kanale, bo tylko osoby, które mają subika, mogą ode mnie zgarniać skinki za free. Ja już przechodzę do pierwszego pytanka, ale jeszcze zanim to, jak możecie, wpiszcie szybciutko kodzik torii w sklepie Brawl Stars. No bo tutaj tak samo, każda osoba, która ma wpisany mój kod w sklepie i na przykład doładuje sobie jakiś pakiet klejnotów na nowe skiny, czy chociażby no ten nowy zestaw Berego przedwczesnego dostępu, też zostanie pozdrowiona na moim odcinku i też na tego maila wysyłajcie właśnie nagranie lub screena, jak coś z moim kodem kupujecie, to będę was pozdrawiał. Ale dobra, przechodzimy do pierwszego pytanka, od kiedy masz swoje konto w Brawlu, bo da się to już sprawdzić. Ej, to jest w sumie ciekawe, właśnie też słyszałem, że da się już te konta normalnie sprawdzać, od jakiego roku mamy, więc wchodzimy sobie w mój profil, no i zaraz to sobie sprawdzimy. Tutaj w prawym górnym rogu jest taka niebieska gwiazdka. W nią musicie kliknąć, uwaga, i utworzone konto dwa tysiące osiemnasty rok, co jest grane, widzowie. Czajcie? Czyli zawsze jak wam mówiłem, że gram od dwa tysiące osiemnastego, to nie kłamałem, macie tutaj potwierdzenie. Jest to już naprawdę bardzo dużo czasu, no bo przecież teraz mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc zobaczcie, ile lat minęło, jak dawno ja już zacząłem grać w Brawla. No jestem O G graczem, musicie przyznać. Zresztą samo to, że mam Star Shelly, udowadniało, że gram od dwa tysiące osiemnastego roku, więc no bardzo fajnie, możecie mi napisać w komentarzu, od kiedy wygracie, to postaram się przypiąć serducho, też jestem ciekawy po prostu, czy ktoś gra tak długo jak ja. Drugie pytanko, jakie skiny z tego update'u planujesz zakupić? Okej, no ja na pewno w tym update'cie będę chciał zaszaleć, oczywiście z kodzikiem torii będę wszystkie skiny kupował, mam nadzieję, że wy też. No i generalnie, no takie pierwsze skiny, na które najbardziej poluję, to są skiny z legend Olimpu właśnie, czyli te bogów greckich. W pierwszej kolejności będę kupował, poczekajcie, gdzie on jest, tutaj, Dionizusa Angelo, to jest tak piękny skinek, na sto procent go kupię, tym bardziej, że nie jest drogi. No chciałbym Harpy Melody mieć, ale ją można wydropić z rankedowych star dropów, więc mam nadzieję, że będę miał na tyle farta, że dostanę ją za darmo. Zastanawiam się mocno, powiem wam szczerze, nad Ateną Piper, więc przetestujmy ją sobie szybko i zobaczymy, czy warto ją kupić, czy nie, bo ona będzie trochę droga, sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, ale może być jednym z lepszych skinów do Piperek, jakie w ogóle są.
E, tylko ja do Piper mam dużo już skinków, więc no nie wiem, czy ją kupię, właśnie mocno się zastanawiam. Dajcie znać, co wy o niej sądzicie, czy wam się podoba, czy nie. E, według mnie jest naprawdę kozacka, zobaczcie ulta, zobaczcie te strzały, jak to fajnie wygląda. Ona za każdym razem jak strzela, to pokazuje tą tarczę i się nią tak przy okazji broni. E, więc myślę, że skinek fajny. Ogólnie te skiny bogów greckich to są moje ulubione. E, no te skinki do Ems, Meduzy, no to je dostanę z karnetu, bo na pewno też karnecik nowy będę kupował, który wychodzi już czwartego lipca. Myślę, że też zakupię wilka morskiego Rafsa, e, ponieważ ten skinek jest naprawdę fajny, a ja do Rafsa nie mam tak naprawdę żadnych fajnych skinów na moim koncie, e, dlatego wilk morski myślę, że by oddał. Tym bardziej, że podczas gierki <laughs> też wygląda on kozacko, co jest? Zobaczcie to, widzowie. Jeszcze rzuca mapą, ty, jak walimy ulta, to on normalnie taką mapę rzuca piracką chyba. Ole kozak, dobra, muszę go mieć. Tego skinka też raczej zakupię, widzowie, widzicie? Pięknie to wygląda. A no i nie mógłbym też zapomnieć o skinach do nowych postaci, czyli Berego. Jego dostanę w ogóle z przedwczesnego dostępu, tego tutaj konia Berego. No i oprócz tego kolejny skinek za dwadzieścia dziewięć gemów, czyli wysoka stawka Clancy. Nie mówię, że on jest jakiś ładny czy coś, ale ja po prostu zbieram wszystkie skiny tej rzadkości i brakuje mi właśnie tych dwóch nowych, tylko które jeszcze nie wbiły. I jak je kupię, to znowu będę miał wszystkie skiny za dwadzieścia dziewięć gemów odblokowane, więc no trzeba powiększać kolekcję. Dajcie znać, jakiego skina wy właśnie planujecie zakupić spośród tych nowych. Następne pytanko też jest bardzo ciekawe, które tło w szafce skinów podoba ci się najbardziej? Okej, jak wiecie, teraz twórcy dodali taką opcję, że jak wejdziemy sobie tutaj w wybieranie zadymiarzy i wejdziemy w jakiegoś dowolnego skinka, nie wiem, na przykład wchodzę sobie w Colette, to ona ma specjalne tło tutaj, jak widzicie, to takie tło od Kita. E, wejdziemy sobie chociażby w jakiegoś skina do Edgara, o i jak widzicie, on ma takie tło z lantarenkami, co nie? I jakie tło jest najlepsze? Z tego, co słyszałem i widziałem, bo już tak mniej więcej się przygotowałem pod to pytanie, e, to będzie to tło ze skinów halloweenowych. Ja wam pokażę, jak ono kozacko wygląda. E, na przykład weźmy sobie Leona, nie tego, e, chodzi mi o halloweenowego. Patrzcie, tam jeszcze nietoperze normalnie latają w tle. To jest moim zdaniem bezdyskusyjnie najlepsze tło skinów, e, które możemy mieć. Bardzo ładnie ono wygląda. Oczywiście jest też kilka innych naprawdę fajnych, jak na przykład to od Królowej Mrozu Amber, takie fioletowe, też bardzo dobrze do niej pasuje. E, nie wiem, mógłbym wymieniać i wybierać, bo naprawdę tych e, tutaj fajnych odcieni w menu jest dużo. Zobaczmy, jak wygląda tutaj od tej Handbook Mandy i też spoko. E, fajnie się to prezentuje, na przykład Magmowa Mandy ma już takie bardziej lawowe. Nie wiem, dużo jest fajnych menu i też proszę was, żebyście wy mi napisali w komentarzu, jakie jest wasze ulubione. Dzisiaj dużo pytań wam zadaję. A zanim przejdę do kolejnego pytanka, ja zapraszam was szybciutko na mój kanał Torii trzy, do którego link też dam wam w opisie, bo dzisiaj o godzince jedenastej zero zero wrzucę wam tam nowy odcineczek, nie może was na nim zabraknąć, więc polecam też subskrybować kanał Torii trzy, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić też z niego. Czwarte pytanko, z kim Brawl Stars będzie miało kolejną współpracę? To jest bardzo fajne pytanie, bo są takie dwie nowe opcje, e, jeśli chodzi o współpracę, które są naprawdę bardzo blisko tego, żeby się sprawdziły i były potwierdzone. Pierwsza to współpraca Brawl Stars ze SpongeBobem Kanciastoportym, o tym wam też mówiłem na moim wczorajszym odcinku z newsów, ale to może nie być przypadek, bo twórcy dali taką specjalną ikonkę gracza do naszej gry w tym update'cie. Jest tutaj taka M K, tło jest fioletowe i żółte. To patrzcie teraz na urywek z jednego z, filmu, z filmów właśnie z bajki SpongeBoba, gdzie widzimy tego głównego bohatera, który też ma taką M-kę na swoim pasku na spodniach, oprócz tego fioletowe galotki, no i u góry żółtą gąbkę, jak to on. I to jest identyczne jak na tej ikonce gracza, sami musicie przyznać. Więc dużo ludzi tutaj sądzi, że to nie będzie przypadek, tym bardziej, że za niedługo wychodzi premiera nowego filmu SpongeBoba i może dlatego właśnie Jest nawiązana taka współpraca, żeby w Brawlu też ten film wypromować. A druga współpraca moim zdaniem jest jeszcze ciekawsza. Kojarzycie taką gierkę, jaką jest Subway Surf? No myślę, że na pewno ją znacie. I też teraz chodzą naprawdę mocne pogłoski, że może być współpraca z Subway Surfem. Dlaczego? Już jakiś czas temu twórcy Subway Surfa na swojego oficjalnego Twittera wrzucali zdjęcia, gdzie byli zadymiarze z Brawl Stars. Była tam Melody bodajże, chyba też Janet, więc skoro umieszczali takie zdjęcia na swojego Twittera, to chyba muszą mieć do nich prawa autorskie i pozwolenie. I nawet twórcy Brawl Stars komentowali im to zdjęcie e, miłymi komentarzami, więc no najwidoczniej te dwie gry się bardzo lubią. Ale jeszcze większy hit jest taki, że wczoraj, czy tam przedwczoraj, na swojego oficjalnego Twittera Subway Surf umieścił taki post. Tak, to nie jest nic przeklejone. Oni normalnie wrzucili post, na którym widzimy Belle. Widzimy jej okulary i widzimy jakąś postać Subway Surfa, która jest taka troszkę do niej podobna, też jest w stylu Dzikiego Zachodu. E, więc kolejne nawiązanie do Brawl Stars. Nawet oznaczyli w opisie e, tutaj twórców Brawl Stars ich Twittera, więc kurczę, coraz częściej się pojawiają jakieś rzeczy w połączeniu tych dwóch gier. Za tym idzie, może za niedługo otrzymamy jakąś współpracę. Byłoby naprawdę fajnie. Dajcie znać, którą wolicie, czy ze SpongeBobem, czy jednak z Subway Surfem. Mi się obydwie strasznie podobają i chciałbym chociaż jedną z nich. Następne pytanko, ile będą kosztować te skiny do Rico, jak nie uda się ich zdobyć za darmo? E, już ci mówię, ziomek, bo to jest też ważne. Wchodzimy sobie w Rico i jak wiecie, Rico w tej aktualizacji dostanie trzy skinki, w tym no będziemy mogli zdobyć też je za darmo, zwłaszcza jednego z nich za otwieranie megaboxów, tego tutaj Monarchę Rico. E, ale jeśli nie uda nam się zdobyć ich wszystkich za darmo, bo chyba nawet wszystkich się nie będzie za free dało zdobyć, e, trzeba będzie mieć naprawdę ogromnego farta, żeby je wszystkie trafić w boksach, no to wtedy pewnie będzie można je kupić. Będzie to działało tak samo jak z tym skinem Bazem Godzillą, który też jest z tej samej rzadkości, czyli hiper. No i jeśli chodzi o te hiper skiny, to twórcy oficjalnie zmienili ich cenę i potwierdzili nową cenę. Będzie to czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. Tyle będą kosztowały te skiny, więc troszkę drogie. To są najdroższe skiny w całej grze, ale naprawdę są mocne, trzeba to przyznać. Te pozostałe skrzynki, co były kiedyś, słyszałem, że też mogą wrócić. Okej, to jest też bardzo ciekawy temat. Nawet się zastanawiałem, czy o tym nagrać specjalnego, oddzielnego odcinka, ale dobra, odpowiemy po prostu na to pytanie. Pokażę wam coś ciekawego. No bo jak wiecie, kojarzycie na pewno takie skrzyneczki jak Brawl Box, czyli ta niebieska, jak Big Box, czyli ta fioletowa, no i też jak Omega Box, czyli ta taka najlepsza, e, czerwono-żółta. I tak się składa, że w Brawl Talku twórcy mówili tylko o Mega Boxach, że tylko one wrócą, a pozostałe te skrzynki odrzucili. Ale czy na pewno one nie wejdą do gry? Jest taka jedna rzecz, która mogłaby nam powiedzieć o tym, że jednak one wejdą, bo patrzcie, mamy specjalne emotki, które będzie można trafiać w tym Megaboxie e, i pierwsza z nich jest do Megaboxa, tak ona wygląda, druga jest do Big Boxa, proszę bardzo, sami się przypatrzcie, to jest ewidentnie Big Box i mamy jeszcze Brawl Boxa, więc trzy te skrzynki, które niby mają nie wejść do Brawl Stars, dostały specjalną emotkę. Więc twórcy wcale o nich nie zapomnieli. I teraz pytanie, czy po prostu dali im emotkę dlatego, no po prostu z szacunku, żeby też te skrzynki wspomnieć, ale no nie dodadzą ich do otwierania. Czy może jednak planują za jakiś czas też te skrzynki przywrócić, ale na początek samego Megaboxa, a na przykład w kolejnym update'cie, w jakimś nowym evencie przywrócą też Omega Boxa, Brawl Boxa, czy chociażby Big Boxa. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Oczywiście może być tak, że to są tylko i wyłącznie emotki i na tym się zakończy, że nic więcej z tym nie będzie związanego, ale moim zdaniem jest to bardzo ciekawa rzecz i bardzo ciekawa teoria i daje ona nam szansę na to, może jakieś tam małe szanse, że właśnie te skrzyneczki inne też jeszcze wrócą, a nie, że będą tylko same megaboxy. To by było w sumie spoko, jakby już totalnie wszystkie te skrzynki wróciły. Na pewno bym się z tego ucieszył, zwłaszcza Omega Box, przecież to była jeszcze lepsza skrzynka niż Megabox, pamiętacie ją? Siódme pytanko, dlaczego teraz dużo graczy z topki światowej dostaje bany? Oj, to jest bardzo trafne pytanie, no bo jak wiecie, ostatnio został zbanowany gość top jeden na świecie, czyli Zorlu. I tak się składa, że też inne osoby, wintraderzy, którzy byli w topce, podostawali ostatnio bany. Twórcy Brawl Stars w końcu wzięli się za banowanie wintraderów, no i na szczęście już większość tych wintraderów jest ogarniętych. Aktualnie mamy jeszcze na przykład Zawę na piątym miejscu, który też jest jednym z większych wintraderów, jeszcze bana nie dostał. Mamy między innymi na drugim miejscu Burgera, który też jest wintraderem i też jeszcze bana nie dostał. Aczkolwiek myślę, że to jest kwestia czasu tylko kiedy oni je dostaną. No bo widzimy, że twórcy Brawl Stars w końcu nad tym panują i zaczynają banować te konta i bardzo dobrze, no bo wbijają oni nieuczciwie te pucharki i psują tak naprawdę topkę. Następne pytanko, który z nowych trybów w Brawl Stars według ciebie jest najlepszy? I to jest bardzo dobre pytanie. Mamy trzy nowe tryby. Pierwszy z nich to jest właśnie to starcie kolorów. W sumie, no on wszedł teraz, jego jedynie możemy aktualnie testować na bitwie dla znajomych. Wiadomo, nie możemy jeszcze na nim grać na pucharki niestety, tylko jedynie w bitwie dla znajomych, ale i tak fajnie, bo już możemy go sobie przetestować. No i ja już kilka razy grałem na tym trybie, bardzo mi się on podoba, nie ukrywam, jest fajny, ale chyba nie jest moim ulubionym mimo wszystko trybem z tych trzech. Pierwszy raz w ogóle się tak zdarza, że wszystkie trzy tryby, które wbiły do gry w Brawl Stars w nowym update'cie, strasznie mi się podobają, naprawdę. Nie mogę się doczekać, aż zagram w każdego z nich. Ale mój ulubiony to chyba ten tryb lustrzany, czyli po prostu z odbiciem, gdzie gramy takimi samymi składami, czyli w naszej ekipie są ci sami zadymiarze i u rywali są ci sami zadymiarze. Wtedy szanse są zawsze wyrównane i chodzi tylko i wyłącznie o skilla. Nie można narzekać na to, że na przykład ktoś ma lepszy team comp i dlatego przegraliście, tylko no po prostu każdy ma ten sam team comp. Ten jeszcze jeden ostatni tryb, w którym to co killa będzie nam się zmieniał zadymiarz, też się zapowiada bardzo ciekawie i też się nie mogę doczekać, jak w niego zagram. Który z tych trybów jest waszym ulubionym, a w tym odcinku to już na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnych piąteczkach.